Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie, a dzisiejszy film jest zainspirowany pytaniami od Was, dlatego że od jakichś 2-3 tygodni, od kiedy zaczęły się zbliżać wakacje, zadajecie mi mnóstwo pytań w wiadomościach prywatnych, jakie ja książki o modzie polecam, żeby wziąć na wakacje, wziąć na plażę, wziąć na kocyk, gdzieś tam wypoczywając, żeby się czegoś ciekawego o modzie dowiedzieć. No więc ja stanęłam przed moją biblioteką i wybrałam 10 takich moich książek, które ja polecam właśnie, żeby wziąć ze sobą na wakacje. I ja o większości tych książek już mówiłam albo w inspiracjach, albo w jakimś takim starszym filmie sprzed 1,5 roku o książkach o modzie, jakie polecam. Natomiast ponieważ wiem, że wy nie wszyscy oglądacie te filmy, nie wszyscy widzieli inspiracje, albo nie wszyscy byli ze mną te 1,5 roku temu, to postanowiłam jeszcze raz kilka książek przypomnieć, a niektóre książki będą nowe, których nigdzie nie pokazywałam. I będą to książki dotyczące mody, ale będą to książki, które są w miarę cienkie, w miękkiej okładce, lekkie, takie, które po prostu można spokojnie wrzucić sobie do torby, do koszyka i właśnie otworzyć gdzieś na plaży. Także zaczynamy i zaczniemy od pierwszych trzech książek polskich, po polsku, dotyczących polskiej mody i polskich zagadnień. Pierwsza książka to jest książka pod tytułem Sześć pięter luksusu. Przerwana historia domu braci Jabłkowskich. I od razu ja powiem, że jeżeli ja będę mówiła o książkach, o których ja już kiedyś mówiłam w inspiracjach, to na dole, poza listą tych książek, po kolei, tak jak o nich będę mówić, będą również linki do filmów, gdzie o tych książkach mówię chwilę dłużej, no bo teraz to będzie tylko minutka, tylko taka pozytywna zajawka danej książki, także jeżeli któraś książka Was zainteresuje, to zajrzyjcie sobie w opis. Także zaczynamy od Sześciu pięter luksusu. To jest książka na temat pierwszego polskiego takiego luksusowego domu, który kiedyś był nazywany Harrodsem Wschodu, bo mieliśmy, słuchajcie, swojego polskiego Harrodsa, natomiast niestety tutaj różne były historie, jeżeli chodzi o właścicieli tego budynku i niestety po dziś dzień chyba, chociaż teraz ten budynek już został przez spadkobierców Jabłkowskich odzyskany, natomiast tutaj jest pokazana historia, jak taki dom mody, właściwie nie dom mody, tylko dom handlowy z prawdziwego zdarzenia powstawał, co dla kogo było ważne, jak szkolono sprzedawców i tak dalej, jak po prostu kiedyś w latach, z tego co pamiętam, 20., 30. Wszystko to powstawało jeszcze na początku ogólnie XX wieku. Także tutaj, jeżeli lubicie handel, jeżeli Was interesują takie właśnie klimaty domów handlowych typu Harrods, to mieliśmy kiedyś swój w Polsce i to był dom braci Jabłkowskich. Bardzo przyjemnie się tą książkę czyta, serdecznie Wam ją polecam. Druga książka to jest książka Tomasza Jacykowa o elegancji i obciachu Polek od stóp do głów. Ja tą książkę polecałam nieraz, polecałam ją również w Inspiracjach Roku. Według mnie jest to świetna, bardzo zabawna książka, taka napisana językiem, bardzo takim się czujemy, jakby pan Jacyków po prostu koło nas siedział, pan Tomasz nam to wszystko opowiadał, z takim charakterystycznym dla siebie humorem, sarkazmem, ironią, ale też takim pozytywnym nastawieniem i z mnóstwem, mnóstwem obserwacji. Tutaj widać lata doświadczenia, lata obserwacji. Pan Tomasz do nas z tą książką przychodzi. I teraz od razu Wam powiem, że Nie polecam, właściwie polecam tą książkę bardzo, ale nie polecam Wam czytać jej w miejscach publicznych, dlatego że tutaj macie gwarantowane wybuchy śmiechu, ataki śmiechu. Ja akurat czytałam tą książkę częściowo właśnie jak jechałam pociągiem i co chwilę jak czytałam te teksty pana Tomka, to po prostu wybuchałam śmiechem, bo ja widziałam tę sytuację, widziałam dokładnie te osoby, wiedziałam, o czym on mówi i ludzie tak się patrzyli, co chwilę zaglądali, co ja tam czytam, że ja się tak śmieję. Aczkolwiek to często są sytuacje wcale nie takie śmieszne. Natomiast bardzo serdecznie Wam tą książkę polecam, dużo pozytywnej energii, pod warunkiem, że lubicie pana Jacykowa i że lubicie język, którym on się posługuje i jego żarty. Bo jeżeli go nie lubicie, to tej książki nie zdzierżycie, bo to jest naprawdę takie uczucie, jakby on siedział obok i nam opowiadał o swoich doświadczeniach modowych. Trzecia książka to jest książka, o której jeszcze nigdzie nie mówiłam. To jest książka Anny Pelki Z politycznym fasonem, moda młodzieżowa w PRL i NRD. Ja tą książkę zaczęłam czytać dopiero niedawno i jestem w połowie. Natomiast powiem Wam szczerze, że z każdą stroną zakochuję się coraz bardziej. Mnie ogólnie klimaty mody w PRL-u i NRD, tamte czasy bardzo fascynują, co zresztą widać w moich stylizacjach, w moim upodobaniu do wzorów i do takich fartuchowych klimatów, chustek na głowie i tak dalej. I ta książka jest bardzo rzetelna, bardzo ciekawa, opisuje, jak właśnie młodzi ludzie wyglądali, jak ogólnie ludzie wyglądali za czasów komunizmu, jak sobie radzono z tym wszystkim, co nosiły kobiety, co nosiły młode, młode dziewczyny. I ogólnie powiem Wam też szczerze, że tak mnie ta książka porywa, że zastanawiam się, czy nie nakręcić osobnego filmu tylko o tej książce, bo jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa lektura i na pewno, jeżeli już ją przeczytam, przemyślę i przerobię w głowie, to pojawi się w inspiracjach lipca albo w inspiracjach wakacji, bo jeszcze nie zdecydowałam, czy inspiracje lipca będą. W każdym razie bardzo serdecznie Wam tą książkę polecam. Teraz przejdźmy do książek takich na temat mody i projektantów światowych. I kolejna książka w miękkiej okładce, dosyć cienka, to jest książka pod tytułem Sekrety mody 18 projektantów, którzy zrewolucjonizowali świat. Na temat tej książki powiem tylko tyle, że jest w niej bardzo wiele faktów o różnych projektantach, takich jak na przykład Balenciaga, Christian Dior, Yves Saint Laurent, John Galliano, Mary Quant, Vivienne Westwood, Stella McCartney i tak dalej. Ale co jest ciekawe w tej książce, to jest to, że tutaj nie ma samych takich oczywistych, typowych faktów, ale jest bardzo wiele faktów i ciekawych historyjek z życia marki, z życia projektantów, które trudno gdziekolwiek znaleźć. I na przykład ja dosyć dużo już wiem na temat różnych projektantów, a z tej książki wyniosłam wiele informacji, których nigdzie wcześniej nie czytałam, nigdzie wcześniej nie znalazłam. Także jeżeli wasz stopień zaawansowania wiedzy na temat różnych światowych marek i projektantów jest dosyć duży, to myślę, że nawet ta książka Was czymś zaskoczy i na pewno znajdziecie w niej coś ciekawego dla siebie. Kolejna książka, absolutny must have, absolutnie coś, co każdy interesujący się modą człowiek powinien przeczytać, to jest książka Dana Thomas, Luksus, Dlaczego stracił blask. To jest książka dosyć gruba, natomiast jest ona bardzo, ale to bardzo ciekawa. I to jest książka na temat luksusu, na temat tego, jak powstawały domy mody luksusowe, czym jest luksus, czy był luksus kiedyś, jest pokazana ewolucja wielu domów mody, czym jest luksus dzisiaj, z czego powstają perfumy, na przykład Chanel, Chanel No. 5, taki przykład, albo z czego ogólnie kiedyś były wyrabiane dobra luksusowe, z czym są dzisiaj. Jedyny minus tej książki to jest taki, że ona jest dosyć stara, bo ona jest, nawet już nie pamiętam z którego roku, ale z 2010 roku, czyli ma już jakieś 4 lata. Natomiast cały czas tutaj obserwacje autorki są bardzo aktualne i co ciekawe, tutaj strona i różne wnioski, które autorka wyciąga a propos luksusu, że tak naprawdę luksus w dzisiejszych czasach albo kiedyś będzie tym, że mamy więcej czasu, czymś takim bardzo spersonalizowanym, tym, że dla każdej osoby luksus znaczy coś innego, dla jednej to będzie czas, dla innej to będzie podróż, dla innej jeszcze to właśnie będą ubrania. I że tak naprawdę coś luksusowego to będzie coś totalnie niepowtarzalnego, a nie coś, co ma logo Chanel albo Louis Vuitton. I właśnie w tą stronę ten rynek idzie, także tutaj bardzo trafne spostrzeżenia i to jest książka, którą po prostu musicie przeczytać. Jeżeli się interesujecie modą, jeżeli jeszcze jej nigdy nie czytaliście, to musicie koniecznie ją przeczytać. Kolejne książki to będą trzy biografie znanych osób i marek i zaczniemy od biografii Anny Wintour. To jest Królowa Vogue'a, Anna Wintour, zawsze w pierwszym rzędzie i jeżeli jeszcze nie czytaliście tej książki, to również to jest totalny taka podstawa, totalny must, który musicie przeczytać koniecznie. I to jest książka, którą tak naprawdę no, średnio przyjemnie się czyta, dlatego że tu jest bardzo dużo faktów, bardzo dużo dat, bardzo dużo wydarzeń, bardzo dużo osób, gazet opisanych, ale tu jest cała ścieżka kariery Anny Wintour od po prostu nastolatki w Anglii po, no prawie że dziś dzień chciałoby się powiedzieć, bo nie po dziś dzień, bo ta książka też ma już kilka lat. Natomiast jest tutaj pokazana, jak to się stało, cała jej droga sukcesu, jak to się stało, że ona jest na tym miejscu, jakim jest i że to nie jest po prostu taka wredna małpa, która wszystkim dogryza, tylko to jest bardzo, ale to bardzo pracowita kobieta, tytan pracy z misją, z jakimś swoim przekonaniem, przesłaniem i po prostu dzięki temu i dzięki swojemu uparciu i dążeniu do celu oraz oczywiście temu, że kochała modę i się tą modą bardzo interesowała, ale również właśnie była bardzo wytrwała, bardzo wiele lat poświęciła rodzinę, życie prywatne, żeby właśnie tworzyć ten świat mody. Dzięki temu jest tu, gdzie jest i tak jak mówię, no, to jest bardzo ważna książka dla wszystkich znawców mody, natomiast no, średnio przyjemnie się czyta, bo ja ją czytałam na kilka razy i co chwilę do niej po prostu wracałam, bo żeby zapamiętać te wszystkie daty i miejsca, tego po prostu nie da się zapamiętać naraz. Także jeżeli wybierzecie sobie tą książkę na plażę, to weźcie jeszcze jakąś taką inną, którą się czyta szybciej. Kolejna książka to jest Zara, prawdziwa historia sukcesu, człowiek, który stworzył Zarę. I to jest historia sukcesu człowieka, rozwoju jego przez bardzo wiele lat, który od niczego stworzył nowy model biznesowy, stworzył sieciówkę najpopularniejszą na świecie. I jest również tutaj pokazany cały model biznesowy Zary, jak to się wszystko odbywa. Możecie być, słuchajcie, fanami Zary albo nie, być przeciwnikami albo zwolennikami. Natomiast na pewno trzeba przyznać Amanciowi Ortedze, że stworzył ogromną firmę i zrewolucjonizował cały system dostarczania ubrań do sklepów i tak naprawdę stworzył sieciówki, można powiedzieć, działającą na sieciówkę działającą na ogromną skalę i ogólnie stworzył cały przemysł sieciówkowy. Jeżeli interesuje Was sprzedaż i ogólnie jak takie firmy funkcjonują, to również Wam tą książkę serdecznie polecam, zwłaszcza że czyta się ją bardzo szybko i przyjemnie. I ostatnia biografia to będzie biografia Goka. To są Lata chude, lata tłuste. Ja o niej mówiłam w Inspiracjach czerwca ostatnio. To jest bardzo pozytywna książka, gdzie on mówi o sobie, o swoim życiu, zwierza się z bardzo różnych takich intymnych spraw, o tym, że się zmagał z anoreksją, pokazuje, w jaki sposób osiągnął to, coś osiągnął, taką pozytywną energią. I powiem Wam, że właśnie od tej książki taka pozytywna energia bije i taki, jaki on jest w tych programach, taki on jest właśnie w tej książce. I fajne jest to, że on się tak otwiera przed czytelnikiem, że tak naprawdę pokazuje, jaki on jest naprawdę, że to wszystko nie było takie usłane różami, że właśnie był bardzo chory, właściwie do tej pory jest, że na przykład również zaczynał w body shopie malując babki, czyli zaczynał od makijażu i nie zaczynał od nie wiadomo jakich sesji, tylko właśnie od po prostu body shopu. Później jest pokazana jego droga jako stylisty, jak to się stało, że on trafił w ogóle do programu telewizyjnego, że on na przykład nigdy nie przypuszczał, że ten program będzie takim sukcesem i to, co się dzieje z nim dzisiaj. Jeżeli lubicie Goka, a myślę, że lubicie, no bo chyba nie znam osoby albo kobiety, która by go nie lubiła, to myślę, że będzie to bardzo przyjemna, fajna lektura, którą się szybciutko czyta, bo on pisze tutaj w pierwszej osobie, także też w sumie trochę tak się czujemy, jakby on obok nas siedział i opowiadał. Bardzo serdecznie Wam tą książkę polecam. I ostatnie dwie książki to będzie coś dla wielbicielek makijażu i pierwsza książka to jest Ruth Brandon, Wstydliwa historia piękna, jak Helena Rubinstein i L'Oreal stworzyli kobietę. I to jest książka, która również jest bardzo cieniutka i szybko się ją czyta. I to jest książka, opowiada ona o historii, pokazuje historię dwóch marek, dwóch koncernów kosmetycznych, czyli L'Oreala i Heleny Rubinstein. I w tym samym czasie mniej więcej te marki powstawały i są pokazane trochę podobieństwa, trochę różnice. Jest właśnie pokazane to, że na przykład L'Oreal był bardziej chemikiem, skupiał się na tym, bardziej chciał wymyślić coś takiego, odkryć coś, co tę cerę, włosy generalnie coś takiego nowego na rynku zrewolucjonizuje. A Helena Rubinstein postawiła na kobiety, na pragnienia kobiet, na to, że kobiety chcą być piękne i młode i co chwilę jakieś nowe specyfiki wymyślała tylko po to, żeby po prostu bazując na tak zwanej nadziei, że jeżeli użyjemy danego kosmetyku, to będziemy piękne i młode. To tak pokrótce, ale bardzo wiele ciekawych historii z ich życia, z życia ich marki, z życia ich ogólnie też marketingowych filozofii jest tutaj i strategii jest tutaj opisanych, jak również z historii powstawania kosmetyków. To jest też bardzo ciekawe. A ostatnia książka, 10., to będzie Max Factor, Człowiek, który dał kobiecie nową twarz. I to jest książka, o której też również nigdzie jeszcze nie mówiłam. Właściwie już przeczytałam ją już jakiś czas temu, ale ja nie o wszystkim też mówię, co czytam. Natomiast to jest książka o makijażyście, który właśnie podbił Amerykę i który również przyczynił się do ogromnego rozwoju rynku makijażowego. Co ciekawe, tu jest pokazana bardzo fajnie historia makijażu, tego malowania tych gwiazd w Hollywood, jak to kiedyś wyglądało, jak wyglądał na przykład makijaż w czarno-białym filmie. Także jeżeli na przykład się interesujecie historią makijażu, nie tylko tym jak to teraz wygląda, albo jaki kolor podkładu wybrać do swojej cery, ale również jak to było kiedyś i jak to się stało, że mamy to, co mamy teraz, to myślę, że ta książka również napisana fajnym językiem, bardzo, bardzo lekkim i przyjemnym, Wam się spodoba. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wy jakąś fajną książkę sobie na wyjazdy wybierzecie. Dajcie mi znać, czy Wy ostatnio czytaliście jakąś książkę właśnie z zakresu historii mody, ale taką bardziej dokumentalno-biograficzną, bo ja takie książki lubię, ja nie lubię jakichś takich fikcji. Także jeżeli jakąś taką książkę dokumentalno-biograficzną o jakimś projektancie, albo jakiejś marce, albo jakimś trendzie, albo historii mody czytaliście, to dajcie mi znać, zostawcie mi pod spodem jakiś może tytuł, albo autora, albo linka. No i mam nadzieję, że z którejś z tych książek skorzystacie. Także życzę Wam fajnych wyjazdów, miłych wakacji i do zobaczenia w moim następnym filmie. Pa, pa!